Cześć, witajcie w kolejnym już trzecim odcinku z Minecraft Oldschool i tak wiem, że teraz ostatnio nagrywam Oldschool, ale no po prostu jakoś nie mam czasu, żeby nagrać jakieś Skywarsy czy inne minigry, ale już za niedługo, pewnie dzisiaj albo jutro nagram odcinek na Squad Life, więc pewnie możecie się spodziewać jakiegoś odcinka i to nie będę nagrywała sama. Więc no, jak mówiłam, jesteśmy dalej na alpha 1.0.11 i sobie tutaj połazimy sobie troszkę po jaskiniach. Oczywiście dalej, jak dźwięków nie miałam, tak dalej nie mam. I w ogóle tak mi się wydaje, że ta jaskinia jest troszkę obszerna, ale sobie wezmę może żelazo, bo mi się przyda. Ogólnie się troszkę przygotowałam, mam już cały set, więc no i tutaj widzę jakieś takie slajmy z dupy, że tak powiem. I sobie może tam wejdźmy, bo ja się tam boję. Ogólnie jest ta... Ojejku, ale tu dużo slime'ów w ogóle jest. Ogólnie jest tak gorąco, dalej jest tak gorąco i no, jak słyszycie, pewnie słyszycie, chodzi tam dalej, ojej. Dalej chodzi u mnie wiatrak i no niestety bez wiatraka nie nagram, bo no jest zbyt gorąco. Poza tym i tak siedzę przy zamkniętym oknie, bo wszystko słychać, więc no przepraszam bardzo. Ale no tak jest. Czemu nie mogę tak dziwnie się mieć tu, no tak troszkę utrudnione, ale dobra. Uwaga, walki ze slime'ami. Zbugowany slime. Nie! Ugh, dobra. Nic z tego, musimy to zatkać, tak? Dobra, mam dirta, musimy to zatkać. Może pójdźmy tamtą stronkę. W ogóle jest tak ciemno tutaj i muszę uważać, bo przecież tutaj nie ma shifta, tak? Dobra. Którą mańkę? Tu. Co tu mamy? Mamy znów wodę. I znowu slajma mamy tam. No nieźle, dobra. Tam jeszcze mamy coś. Ojej. Znów slime i tam nie widzę już. O, mamy złoto, jest super. Dobra. Zbieramy te surowce i zrobię krótkie cięcie. Dobra. Z tego co zauważyłam, to slimy się tu pojawiają tak z dupy. Że tak powiem brzydko, ale no właśnie tutaj widziałam, jak spadł z nieba. No tak, no wiecie, no.
Jezus Maria! Głupie slajmole. Dobra, te mnie nie będą biły, muszę te właśnie... Ty, skurczybyku! Nie popychajcie mnie! O, te skurczybyki, kurde, one są groźniejsze i jest ich więcej niż innych mobów. W ogóle nie wiem, co się dzieje, ale przynajmniej nie będziemy mieć potem problemu ze slimeballami, nie? W dalszej przygodzie. I co, myślę, że połazimy troszkę po tej jaskini i będziemy w następnym odcinku zmieniać wersję ogólnie. I jeżeli chodzi o Craft Games, bo dużo osób się pytało, dlaczego nie nagrałam z Craft Games tam pod ostatnim materiałem z Skywarsów, co nagrałam na Jasiu. No, miałam wtedy bana, no, niestety przez obrazę, no bo no. No i oczywiście zostałam zdegradowana, no. Przykro mi, ale no myślę, że na karę tak najbardziej zasługuje, ale no, żeby tak perm wszędzie, no przepraszam, ale no ale co się dziwić, no. Poza tym dużo jest tych narzekań, że Craft Games to, Craft Games tamto, czemu Melaa masz bana i w ogóle przecież byłaś taka fajna, tęsknimy za tobą, coś tam, bla bla bla. No. I co ja zrobiłam? No po prostu obraziłam szanowną panią administrator. No i przez to... O Jezu! No i przez to, no... Znaczy obraziłam na prywatnej wiadomości u kolegi, tak? Kolega chciał nas pogodzić i wysłał tą wiadomość i... No i wyszło jak wyszło i w ogóle muszę sobie zrobić nowy mieczyk, bo mi się zaraz skończy. W ogóle tak nie bardzo się tutaj czuję bezpiecznie, wiecie. W ogóle... Ugh. Tam widzę kolejną jaskinię. No świetnie, ale no wyszła, no. Ogólnie połazimy sobie, pewnie tutaj sobie połażę trochę, pozbieram surowce poza odcinkiem, więc... No, dobra. Szybko trzeba postawić to i przetopić żelazo. A ja sobie miałam pójść tam. Tu mam jeszcze... Mamy redstone, dobra. Sobie weźmiemy redstone. W ogóle tutaj może jakieś schody zrobię. Tak trochę niebezpiecznie. Halo, dzień dobry. Możesz mnie nie bić, dzięki. Oj. Hej.
W ogóle jakieś tajne przejście widzę. Ojej, kurde. No nie złota. To wszystko, no. A może wtedy też było więcej diaksów? Fajnie by było, miałabym więcej diaksów, nie musiałabym ich tak szukać. Te slajmy się trochę bugują. Dobra, musimy to oświetlić, bo niestety, no, jest trochę ciemno. Tam jeszcze trochę. I tam jest kolejna jaskinia. No świetnie, no. No powiem, że fajnie nawet. No, fajnie się dokopałam. W ogóle zbierzmy może sobie ten redstone. Ojej. Ach. Teraz już nie jest takie łatwe, bo pamiętam jak przecież na Alfie tak się długo kopało ten redstone, no nie? To musimy sobie zmienić trochę o tu. No właśnie tak. No. Sobie tutaj rozkopmy, jeszcze ładne schodki zrobimy. No. Się tak długo kopało. Tak troszkę krócej, chyba o połowę krócej niż obsydian. Obsydian czy obsydian? Nieważne. W każdym bądź razie na pewno któreś jest dobrze, więc na pewno dobrze powiedziałam któreś.
Hey, wake up.
Ktoś mnie pałkuje, no ja kurde zatrzepotę, kurde, twarzą, mózgiem i nogą i no. W ogóle siedzę na TeamSpeaku, na School Life'ie, bo tam testujemy wszystkie rzeczy i no mówię wam, że będzie naprawdę fajnie, widzę kolejnego slime'a. Halo slajmie, chodź, przyjdziesz tu do mnie, bo mi się nie chce tam do ciebie iść. Dobra, mamy złoto! Hurra, mamy złoto, przyda się złoto. Zapomniałam, że nie mam shifta i pobiegłam trochę. Dobra, mamy złoto, bierzemy złoto. Więcej złota, więcej złota. Bardzo dużo złota. W ogóle to był chyba ten generator, gdzie było bardzo dużo tego złota. Dobra, tutaj jest coś już? Czy nie bardzo? No nie bardzo. Chyba że tam coś jest. Halo? A, o! Słuchajcie, mamy lawę i trzeba tutaj uważać, bo pasowałoby mi zrobić wiaderko z wodą. Tak, zrobimy wiaderko z wodą, żeby zalać tą lawę, żeby nic się nam nie stało. Mamy tam wodę na pewno. Muszę sobie tutaj ładnie... Jezus Maria! O! Jezu, zawał! No zawał, kurde, nie mogę go bić! Ja pierdzielę. <laughs> Dobra. No zawał, no przepraszam bardzo, ale no zawał, no.
Też byście się na pewno przestraszyli, no przepraszam bardzo. Mamy tutaj ładne żelazo. Przetopimy sobie tutaj, zrobimy sobie jeszcze mieczyk dodatkowy i wiaderko. Tak, mamy wiaderko, mam śnieżkę. Skąd ja mam śnieżkę? Co? Dobra, woda, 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 woda. Może gdzieś tam jest woda? Powinna... Cześć. Sorry, ale jest ciebie tak dużo, że... No nie. Nie bijcie mnie. Tępe cwele, no. Zielone gluty. Dobra. Woda. Dzięki za wodę. W ogóle bardzo dużo tutaj idzie światełka. No dobra, weźmy sobie jeszcze to przy okazji, bo zapomnę znów. Dobra, hopsa. Tutaj jakiś ładny podest w miarę bezpieczny. Tak Melaa. Tak ładnie. Dobra, weźmy sobie tym kilofem, żeby nam troszkę nie przeszkadzał. Ogólnie możecie w komentarzach pisać jakieś tematy, które bym mogła właściwie w takich sytuacjach jak tutaj łożenie po jaskiniach o czymś porozmawiać i w ogóle, nie wiem, czy jakiś tam typu. Bo w sumie mogłabym robić vlogi, ale jeszcze nie chcę vlogów, po prostu czekam aż, znaczy no, czekam. No, czekam na wenę, żeby skończyć no, realizację mojego planu dla was. No bo, no, chciałam nagrać coś na specjal. I to nie będzie jakaś muzyczka, pioseneczka itp., bo pioseneczek jest bardzo dużo, ale chciałam no coś, czego nie ma, a co lubię robić, więc no myślę, że wam się spodoba. Robimy jeszcze trochę, kończyły mi się patyki, więc troszkę problem. Gdzie ja tu miałam? Tu? Dobra. Idziemy tam. Zobaczyć pod tą lawę. Tylko troszkę mnie ścięło, ale dobra. Tak. Mamy obsydian. Dobra. To jest bezpieczne zejście, tak? No, powiedzmy, że w miarę bezpieczne, ale może będą jakieś tutaj diaksy, halo. Ojej. Kolejna jaskinia. Jezus Maria, znów się przestraszyłam. Cześć, slajmie. Znowu? No nie. Ile was tu jest? Tam się coś świeci znów.
No to się rodzinka zebrała. Przygotujmy sobie jeszcze to. No nie. Dzień dobry. Nie bij mnie! A, Jezu, on mnie zabije, zabije mnie, zabije mnie, zabije. Ja pierdzielę. Zabiją mnie! Zabiją mnie. Żegnaj, nieprzyjacielu. Muszę się zregenerować. Mam mięsko, dobra. Nie to! Dobra. Weźmy sobie może to. I ogólnie myślę, że już będziemy kończyć, bo no bez sensu jest zrobić dłuższy odcinek, bo no po prostu trochę łażenie po tej jaskini jest długie i bo widzę, że tu jest trochę duża ta jaskinia, więc po prostu sobie jeszcze tutaj ogarnę tą jaskinkę, ewentualnie wam coś nagram, jak coś będzie ciekawego, jak znajdę diaksy może, to wam nagram na pewno i no, puszczę tam wam pod koniec i albo na początek kolejnego odcinka. No, więc tutaj sobie wezmę jeszcze tylko ten redstone i mamy tu znowu żelazo. No mamy, no będziemy mieć wystarczająco wszystkich surowców pewnie. Trzeba korzystać. A co to jest, kurde? Aha, dobra. Tu sobie ładnie wyjdziemy. No, pięknie, no właśnie. No, sobie wykopię jeszcze ten, no i sobie się tutaj zakończymy. No. No. Mamy kolejne slimy. No, jak mówiłam, slimy się pojawiają tak z dupy. No, zaraz one tutaj spadną, więc no subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. W ogóle wiem, że jest mała oglądalność, ale mam nadzieję, że to się niedługo poprawi, ale każdy komentarz, każdy like i każde wyświetlenie mnie cieszy, więc no. Komentujcie, lajkujcie i zapraszam na Facebooka, bo tam teoretycznie piszę trochę wcześniej, czasami. No więc trzymajcie się, do następnego odcinka i cześć!